Dzień dobry, moi drodzy. Jest siódma rano, ja trochę zaspałem, ale ruszam do Pokhary, później do Chitwan. I mam nadzieję, że będzie fajnie. Rzeka walona, śmierdząca. Przykre to akurat. Po drugiej stronie mam wrażenie, że są jakieś slumsowate takie bardziej mieszkania. Mieszkania, dużo powiedziane. Tak to wygląda. Widać, że ludzie sobie normalnie tam żyją. Przykry widok. Zdecydowałem się ruszyć. Jezu, czemu oni tak pipczą cały czas? Eee, zdecydowałem się jechać lokalnym transportem z akcji doświadczenia ciekawego, mam nadzieję. E, podobno ta trasa nie jest super łatwa. Eee, trwa osiem, dziewięć, dziesięć godzin. sto czterdzieści kilometrów tylko. No ale jakoś to będzie. No to jedziemy. Ja już w busie zapłaciłem siedemset dwadzieścia pięć rupii. Ósma czterdzieści pięć, niby, że odjazd jest ósma dopiero, więc jeszcze trochę. Eee, no, no ale będzie dobrze. Dużo folii, ale nie dało się uniknąć. Po ośmiu i pół godzinach jazdy chyba dotarłem do Pokhary. sto czterdzieści cztery kilometry. Miasto na razie ciężkie, ciężko, ciężko coś powiedzieć, ponieważ jest na razie po prostu miastem. Ale idę szukać hostelu i zapraszam was na jakieś zwiedzanie. No spoko się jechało, powiem wam, nic, nic specjalnego. Eee, to się jechało, no. Co ciekawe, wypiłem chyba z cztery litry wody, ani razu się nie wysikałem, ponieważ tak było gorąco.
Ja już jestem w swoim hostelu, zameldowany, wygląda nawet spoko, pokażę wam go może jutro. I zapraszam na odwiedzenie Pokhary, ale już jutro, bo dzisiaj idę spać. Zmęczony po całej, po całej drodze i po całym dniu w busie. See ya. Dzień dobry, moi drodzy. Ja zaczynam zwiedzanko. Pokażę wam tylko mój hostel. No to nie jest mój pokój, bo mój pokój są osoby, więc nie chciałem wchodzić. Takie oto łóżeczka, ładnie, czysto. Bardzo przyjemny. Za dwie noce płacę trzydzieści osiem złotych, więc spoko. A teraz idę zwiedzać. No to czym jest ta Pokhara? I dlaczego w ogóle jest taka popularna? Pokhara to miasto takie trzysta tysięcy, trochę więcej. I popularne jest właśnie z tego oto jeziora, które znajduje się w tym mieście. A obok są góry. Zobaczcie. Tam jest góra. I tam jest bardzo dużo paralotniarzy. Tam jest góra, tam jest góra, tam też są góry. Stąd można wyruszyć również na trekkingi w okolice Annapurny, Annapurna Circle, Circle albo Annapurna Base Camp, dlatego też dużo jest tutaj turystów, którzy właśnie tam ruszają. To wam powiem, mocno turystycznie na razie. Ja sobie siedzę, chilluję teraz, jest strasznie gorąco. Turystycznie jest, bo idzie się tutaj plażą, idzie się bulwarami takimi, wszędzie można sobie zjeść, pochillować, popływać łódeczką, polatać na paralotni. No jest tutaj dużo takich możliwości turystycznych. Mnie na razie nie urzekło, ale to jakby każdy lubi co innego. Ja, ja, ja jakoś, jak na razie Katmandu mi się bardziej podobało, ale jestem tutaj też jeden <laughs> dzień, więc co ja mogę powiedzieć. Nawet nie cały. Wczoraj cały dzień spędziłem w autobusie. Idę się przejść dalej, zobaczyć, co tutaj jest. Próbowałem też poszukać kogoś lokalnego na couchsurfingu, jakoś nie za bardzo, powiem szczerze, a jak ktoś się odzywa, to widać, że są to osoby, które specjalizują się w turystyce i raczej chcą ugrać biznes. A, w ogóle jeśli chodzi o paralotnie, to tam wszędzie latają ludzie i tam też. A to dlatego, że normalnie tutaj latanie na paralotni jest zajebistym widokiem na właśnie Himalaje, jeśli jest dobra widoczność, ale jest maj i ta widoczność jeszcze nie jest zbyt dobra, no więc tak to jest. Dobra, idę dalej.
Wczorajszy dzień skończył się na chillowaniu. Dzisiaj będzie trochę więcej zwiedzania. Eee, idę właśnie na górę i do jednej świątyni, więc zapraszam ze mną. Wiecie, Pokhara to dla mnie taki tylko przystanek na chwilę. Jutro już wyjeżdżam. Eee, dwa dni takiego chillu, w sumie nic nie robienia za bardzo. Eee, a jutro już e, ruszam. Więc zapraszam na chwilę do Pokhary, a później na trekking dalszy. Hello, how much the ticket?
You going inside?
Yeah, I we would like to go to the...
Boating? Boating?
Yeah. Mm. Per hours. Dobra, żeby popłynąć sobie tam do świątyni, o tamtej, nie wiem czy widać, to stwierdziliśmy, że podzielimy bilet ludzie, którzy stoi w kolejce, bo pięcioosobowa oczywiście łódeczka jest y, tańsza. A, będę płynął łódeczką. Taką. trzysta rupii, czyli jakieś dziesięć złotych. Spoko. No i po trekkingu jest i ona. Pamiętajcie, żeby nie skakać. Widoczek średni, bo drzewa, ale trasy jest dużo ładniejszy, to już pokazywałem wam. No ale to jeszcze nie koniec dzisiejszej wycieczki, ponieważ chciałbym pójść tam, gdzie jest największy podobno w Nepalu Shiva. Więc let's go. Yeah, try this. How much is it? How much is it?
Hundred.
What is inside? Uh, it's like a...
ए दिदी, Phone किन नउठाएको के?
Okay.
यहीँ के अरे पसलमै हो? अँ के अरे
And what is it?
चटपटे।
Chap. Okay.
होइन, तिन बफ अनि दुई veg.
Is it good?
Take it.
Yes. Oh, this is spicier.
Okay.
Mm. Oh, it's spicy.
Nie jest to coś dobrego, no pysznego, ale smaczne. Ziemniaki w środku, jakieś przyprawy. Kolejny dzień mojej przygody. Koniec z Pokharą. Czas ruszać dalej. Jadę do Chitwanu, Parku Narodowego na Walking Safari. Dwutrzydniowe, e, dwutrzydniowy trekking po dżungli. Więc zapraszam do dżungli. Jedziemy najpierw autobusem. Ile? Nie wiem, osiemdziesiąt kilometrów, a ile czasu zobaczymy. Po sześciu godzinach w busie udało się dojechać do miejscowości, w którym, w której mam nocować i stąd ruszać dalej na trekking po dżungli. Idę teraz do swojego hostelu, który znajduje się dwa kilometry stąd. Ja się przejdę. Miałem wziąć jakiegoś tuk-tuka, ale ja lubię sobie się przejść, zobaczyć taki pierwszy look na miejsce, w którym będę przez najbliższy czas. Zdecydowałem się jednak na tuk-tuka, tuk-tuk podjechał. Pan powiedział, że <laughs> za sto e, mnie podwiezie. To nie było daleko też, ale e, też warto pomagać lokalnym ludziom, skoro oni chcą pomagać. Też spoko koleś, ponieważ dał mi swój numer. Powiedział, że on nie chce żadnej kasy, możemy sobie spędzić razem jakiś czas, więc będzie spoko. Więc pewnie się do niego odezwę. Toaleta. To wszystko za dwadzieścia jeden złotych. Spoczko. Miałem mieszkać w dormie, w pokoju czteroosobowym, ale pokój cały jest zajęty, a na bookingu jest wolny. Zapytałem, a co jak zabukuję na bookingu, to co będzie? A pan mówi, no to niech pan zabukuje na bookingu, ja panu dam ten pokój na jedną noc, a jak się zwolni tamten e, dorm, w sensie miejsce w dormie, to pan się przeniesie po prostu. Okej, więc mam się pokój. A to jest mój widoczek z okna.
Nic specjalnego, ale, ale spoko. Znaczy, tak niespecjalne, bo samo miejsce tutaj jest zajebiste. Później wam pokażę. Dobra, dzisiaj zabieram was na zwiedzanko trochę po mieście. E, po mieście, po wiosce się przejść. E, miasto, wioska to w sumie jest. Więc e, zapraszam na przejażdżkę, przejście, bo będę jechał trochę tuk-tukiem, trochę piechotą. E, zakumplowałem się z ziomkiem z tuk- z tuk-tuka i teraz mnie trochę odprowadza po mieście. E, pokazuję takie lokalne miejscówki i nielokalne też. To bardzo śmieszne, ponieważ idę sobie nad rzeką i nagle dziki nosorożec. No tutaj sobie przychodzą nad rzekę i sobie tak właśnie spędzają czas. Moi drodzy, dzisiaj jest dzień, w którym zwiedzam sobie wioskę e, samą w sobie, w której jestem i miasteczko obok. No i znajduję się właśnie w jednym z miejsc, gdzie jest masa słoni. E, jak za mną widzicie te słonie, zarówno duże, małe, na łańcuchach wszystkie. Jest to podobno rządowe e, miejsce, które ma na celu wychowywanie słoni, przekazywanie je później do dżungli, w której to wykorzystywane są przez e, lokalne władze, przez policjantów patrolujących dżunglę. Wykorzystuje się tam podobno słonie, ponieważ e, no, są to zwierzęta, które nie są zagrożone przez jakby inne gatunki. Ten oto duży słoń to Ronaldo podobno, który ma tę, tą nazwę z dwóch przyczyn. Jedną z tego, że zaliczył te oto wszystkie panie. Zaliczył to może złe słowo, ale rozmnożył te małe słonie. A drugi to dlatego, że e, podobno jest niebezpieczny dla ludzi, też e, dobrze strzela w ludzi, w sensie zabija ich. Kilka osób już niestety zginęło pod jego nogami, szponami i tak dalej. E, on tutaj przechodzi sobie, bo jest dzikim słoniem, który sobie tam żyje w dżungli. Tylko też jest dwa razy większy, bo nie je tylko trawy, tylko je wszystko, co można go, mm, co spotyka na drodze podobno. Tak, to, tak mi powiedziano. Dzisiejszy dzień bardzo fajny. E, trochę na wsi, trochę nie na wsi. Jutro zaczynamy przygodę w dżungli. Mam nadzieję, że Wam się trochę podobało dzisiaj, a jutro będzie Wam się podobało jeszcze bardziej. Więc yy, dobranoc, widzimy się rano, bo wstaję o czwartej. See ya.